Nie no, jak chcesz, Sandra, to możemy do niego zadzwonić i się zapytać prosto z mostu. Agata! No co? Na naszej wsi nie ma mostu. No tak się mówi, prosto z mostu, w sensie bezpośrednio. Czyli jak? Perfidnie? Aha, no to dobra, dzwonimy. To dzwoń. A czemu ja? Bo to twój chłopak i podejrzewasz go o zdradę? I myślicie, że on mi powie? Przecież on się mnie boi. On się wszystkich boi. Poza tym skończył mi się pakiet minut. Ja od wczoraj jadę na kredycie i tylko głucham. Możemy zadzwonić ode mnie. Masz minuty? Ona ma abonament? Zazdroszczę. Ej, a może Adi nie odpisuje, bo skończyły mu się pakiety? On też ma abonament. I wziął se laskę z telefonem na kartę? Na to wygląda. Przegryw. Co robisz? Puszczam mu szczałkę, zanim on się puści z inną. I co? Aha, okej. Powiedział, że nie może rozmawiać, bo jest zajęty. Czyli co? Czyli nie zdradza. Skąd wiesz? A jak ma zdradzać, skoro pierwsze co usłyszysz w jego telefonie, że jest zajęty? Jest zajęty przez ciebie, Sandra. No w sumie. No.